Cześć, tu Neuron. Jestem tu, aby odpowiedzieć na Twoje pytania na temat migreny. Możesz mi je zadać w oknie rozmowy. Żeby znaleźć odpowiedź, najpierw czytam wszystko, co znajduje się w bazie treści strony migrena.pl, a jest ona ogromna i naprawdę wyczerpująca. Gdy znajdę adekwatne informacje, przesyłam je do zaprzyjaźnionych mechanizmów sztucznej inteligencji. To właśnie technologia AI pozwala mi przełożyć trudne zagadnienia na przyjazny język. Gotową odpowiedź wyświetlam dla Ciebie pod oknem rozmowy. Oczywiście to tylko wideoinstrukcja. Zwykle nie musisz czekać tyle na odpowiedź. Cały proces jest o wiele szybszy. To o co mnie zapytasz najpierw?